Tak prezentuje się najpiękniejsza plaża w Turcji od góry. Dzień dobry wszystkim!
Siemka. Jestem z Jasiem i
Hello. Dzień dobry, mam na imię Can. Po waszemu Jasiek. Jestem Turkiem i mieszkam w Turcji. Julisz i to mój szwagier Dariusz to moi friends.
właśnie idziemy na Kaputaş Play. Jesteśmy tutaj trzeci raz. Raz byliśmy, dwa razy byliśmy rok temu. I ochrzciliśmy tą plażę mianem plaży instagramerek.
Ta plaża nie bez powodu jest nazwana <laughs> przez nas plażą instagramerów, bo jest tu dużo ładnych dziewczyn, ubranych naprawdę w fajne stroje. Bardzo fajnie się prezentują. Więc my, instagramerzy, też e, idziemy czynić, czynić swoją powinność, czyli leżeć na plaży.
Chyba, że się instagramerką nie wywróciłaś.
Dariusz i Jan zasnęli. Może czas ich obudzić. Spróbujmy.
Oh my god.
Wake up!
Ej!
Uwielbiam to miejsce. Ta woda jest taka cudowna. Teraz idziemy się przywitać z moim chłopakiem.
O, ale mam włosy, no nie!
To musisz je poprawić. Teraz lepiej. Możesz się przywitać.
Nie no, żartuję. Telefon, babo.
O kurde, koniec. Dariusz namawia Jana na skok do wody. Jan, are you ready to jump?
Yes.
Yes.
Yes, we are ready. Ej, ale trochę się boję, a teraz jak, jak nie skoczę, to będzie, będzie na mnie, że jestem cykor, nie?
Kochanie, wierzę w ciebie. Mam nadzieję, że przeżyjesz ten skok.
A nie boisz się? Właśnie, nie boisz się? Będzie...
Nie no, trochę się stresuję, ale nie.
A, zimno. A oni skaczą dalej?
Okay, you can do this. I believe in you.
O, can you sure?
I will support you from down, right?
Yes.
So you can do this.
No! No!
<laughs>
Nie.
You are the first. I'm the second one. So for supporting.
Ostatni buziak przed skokiem.
Nie, ale nie, a jak nie, nie skoczę, to co?
No skoczysz!
Martwię się o was.
Trzy, dwa,
He did it!
O kurwa! Jest!
I jak było?
Powiem tak, nigdy nie skakałem z takiej wysokości. Wydaje się stąd nisko, nie? Ale tam nie mogłem się przemóc normalnie.
Martwiłam się o ciebie, wiesz?
Uderzyłem o wodę, to było okej. Tylko tak mnie jądro jedno zabolało trochę, ale, ale jest okej.
Can ma lęk wysokości.
No, I can't.
Nie mogę z tego. Can ma lęk wysokości
I can do it.
i boi się skoczyć.
Yes, kanka, kanka.
Mówi, że nie może tego zrobić.
You are my kanka, yes?
Yes.
Wszyscy mogą wiedzieć.
Co to znaczy kanka w tureckim?
Przyjaciel. Taki bardzo bliski, jak rodzina. Yes, szwagier is one meter. <laughs> One meter.
Jump from there. Jump from the steps.
Yes.
Pół godziny później my prosząc Jana, żeby skoczył z, je- z wysokości jednego metra.
<laughs> Szwagier. Yes. Yes, like this. But this is it's not. No. Yes. <laughs> Yes. Yes.
Uuu, Can!
Yes.
Teraz ja będę próbować skakać, więc trzymajcie za mnie kciuki, czy uda mi się chociaż z połowy tej skałki skoczyć.
Oby się nie sko- Jak wyglądam? Jasiu? Jak wyglądam? Jasiu?
Yes.
Jak wyglądam? Ok?
Okay. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Let's go!
Oh my god!
Let's fucking go! Yes, sir!
Życie jest piękne, naprawdę.
Yes, sir!
Ło, Boże, ale się bałam, chce mi się płakać teraz.
Ja też. Ale super jest, jak się już skoczy.
No. O Jezu, chodź mnie przytul.
What do you think?
Boję się. Dalej.
I'm scared. Topisz mnie. Dalej mnie topi.
Bałam się bardzo. Bałam. Darek, wiesz jak się bałam?
You can go first.
Długo strasznie się leciało, nie? Niestety pogoda się troszkę psuje, więc spadamy na jakąś kawkę. Zabieramy was ze sobą na kawę, na ciasteczko jakieś i jedziemy dalej.
Niestety przed skokiem nie widzieliśmy tego napisu, więc tak dla jasności, jak tu będziecie, to nie skakajcie z tych skał, proszę. Dziś jest chyba e, dziesiąty listopad, więc no możecie zobaczyć, jaka jest pogoda Turcji w listopadzie. E, w październiku było bardzo, bardzo ciepło. No, przełom dwudziestego października, listopad troszkę się ochłodziło. Jest dwadzieścia cztery stopnie, dwadzieścia trzy. Ale i tak uważam, że dla ludzi z Polski jest to naprawdę temperatura super, super, jeżeli chodzi o wyjazd. Nie jest za gorąco, można normalnie funkcjonować na plaży, śpi się spokojnie, się przespać tą noc, a nie cały czas się budzisz, bo jest ci za gorąco. Więc naprawdę listopad jest super, super opcją na wyjazdy. Loty są tańsze, pogoda jest fajna, jedzenie w knajpach jest tańsze. Rozmawialiśmy też z Turkami i oni mówią, że ceny w sklepach normalnie idą do góry, spożywcze produkty na czas wakacji. A więc po prostu wszystko jest za tym, żeby jeździć w listopadzie. Nagrałam dla Was kilka słów, bo czekam na Darka, ale on chyba nie wie, że ja na niego czekam. A ze względu, że, to, że jestem przed moimi kobiecymi dniami, idę się na niego pozłościć. Dariusz, gdzie byłeś?
Ja?
Bo ja stoję, czekam i marznę.
W toalecie byłem.
No dobra, wybaczam ci.
Woliliśmy z Jasiem. Jasiu, Juliś?
Juliś.
Jest.
Właśnie przyszliśmy do kampera, poplażowaliśmy sobie. Bardzo fajnie spędziliśmy dzień i teraz czas na kawę. Czemu ta jest taka mocna?
Bo mam mniej mleka.
Okej. Okay. Bardzo Wam polecam jeszcze czekolady w Turcji. Te z Ulkera są naprawdę bardzo dobre. I oni mają w ogóle bardzo dużo fajnych produktów z Ulkera, więc jak będziecie coś kupować w Turcji, to koniecznie <laughs> słodycze z tej firmy.
I said, moje, moje stopy uh, są utemy.
Umyte, dlatego możesz wejść do auta.
Umyte. Yeah.
Dariusz obiecał, że się ogoli w kamperze, więc stwierdziliśmy, że to nagramy, bo bardzo fajnie to opatentował w tym roku. Jak się golisz i czym?
Eee, maszynką, nie mogę powiedzieć jaką, <laughs> bo nie dostaję za to żadnych pieniędzy jeszcze może. Eee, kupiłem maszynkę, po prostu mega fajnie mi się nią goli i zajmuje mi to dwie minuty, może.
No tak, nie trzeba żadnych pianek, nie zapycha to zlewu.
Mogę to robić wszędzie i nie muszę nawet patrzeć do lustra.
Nie jest dość gęsta, więc jest to dość łatwe. Dariusz teraz wygląda jak Jan.
Okej, Jasiu. Teraz jesteśmy twins. Jest?
We are twins.
Gła- bo jesteś gładki.
Ciekawostka o Janie. Jan ma dwadzieścia cztery lata i nie rośnie mu w ogóle broda.
Ale i tak jest słodziutki.
Tak, on wygląda bardzo cute.
My na dzisiaj kończymy nagrywać. Mam nadzieję, że podobał się Wam dzień na plaży z nami. I co, zapraszamy Was do zostawienia lajków, komentarzy. E, Ponoć też e, trzeba klikać dzwoneczek, jest to <laughs> bardzo ważne, więc klikajcie też dzwoneczek i do zobaczenia w następnym filmie.
Ja nic nawet nie powiedziałem, ale do zobaczenia.
Do zobaczenia, powiedz.